Mądrość Ojca Pio. 6 maja. Jeżeli Pan Jezus ukazuje ci się, dziękuj za to. Jeśli zaś się ukrywa, to również Mu dziękuj. To wszystko jest grą miłości. Panna łaskawa i litościwa niech nadal wyprasza dla ciebie łaski od niewypowiedzianej dobroci Boga i siłę, abyś wytrzymała aż do końca tak wiele prób miłości, którym cię Bóg poddaje. Życzę ci, abyś doszła aż do tego stanu, by z Panem Jezusem oddać na krzyżu ostatnie tchnienie. Obyś mogła z Nim zawołać: wykonało się.